Yo, elfy, tutaj Olga i witam was w kolejnym odcinku z I Am The Fish. Moi drodzy, dzisiaj w końcu będzie to, na co wszyscy czekali, czyli levele latającej ryby. Ja jestem mega ciekawa, jaką ona ma, wiecie, tą specjalną moc. Znaczy, ja wiem, że to będzie latanie, ale chcę się przekonać, chcę zobaczyć, więc co, ja nie przedłużam, od razu zaczynamy. O, czyżby coś się działo? O, mamy ten dom! I nasza ta latająca rybka również trafiła do... Um, do jakichś właścicieli, jednakże zobaczyła złotą łuskę naszej głównej bohaterki i sobie przypomniała, jak wyglądało jej życie właśnie kiedy była z przyjaciółmi. Nie martw się, latająca rybko, tam już wszyscy, ale to wszyscy na ciebie czekają. Musimy tylko tobie pomóc jakoś się tam przedostać. Widzę, że poziom tutaj jest podobny tak jak we wszystkich przypadkach, czyli wiecie, musimy najpierw w ogóle wydostać się z tego mieszkania, w którym znajduje się nasz um, właściciel.
Fish is moving in
Ja ją słyszę.
How do we stop that? It's just an awesome gift.
Ja ją słyszę.
So awesome.
Oby ona tutaj, wiecie co, ja się bardzo boję. Po ostatnim odcinku mam takie dosłownie um, duże, e, duże wątpliwości. Zaczyna się. A, nie, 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 nie! Tak jak mówiłam, zaczyna się! Dobra, chyba tutaj już zmierzamy w dobrą stronę. E, wracając, ja mam, wiecie co, bardzo duże wątpliwości co do ludzi, e, którzy tutaj... O! Którzy tutaj nas prześladują, naszych niby właścicieli. Ostatnio byłam ofiarą szalonego lekarza, okej? Ja nie chcę tego powtarzać. E, coś się widzę... O! Ale super! Nie wiem, czy widzieliście, my operujemy jak jakiś samolot. <gasps> Znaczy, ja wiedziałam, latająca ryba, ale nie spodziewałam się, że to będzie tak super, zobaczcie. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Rozkładamy skrzydła i lecimy, ale mega, ale super. Dobra, zobaczymy, jak to będzie ten działało. Ojej, tutaj będzie za mało miejsca. Nie, rybo, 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 przecież masz wodę. Przecież masz wodę. O co chodzi? O co chodzi? Już widzę jakaś dramaturgia, już widzę jakieś kryzysy, ale cały czas byłaś w wodzie. Tylko wiecie, co tutaj widzę? Nie wiem, czy każda jakby, czy każda kałuża prowadzi do celu. Czy muszę jakoś się lepiej wybierać po prostu. Zaraz zobaczymy, zaraz się tutaj przekonamy. W ogóle w momencie, kiedy ja będę przemierzała um, te kałuże właśnie z wody, moi drodzy, ja serdecznie zapraszam do teraz dania łapki w górę. Oczywiście, jeżeli uwielbiasz tę serię, subskrypcji, jeżeli widzisz mnie po raz pierwszy, bo osoby chyba, które widzą mnie po raz kolejny, mam nadzieję, że zasubskrybowały kanał już dawno. A to jest chyba nie tutaj. Oraz oczywiście Instagram.
Serdecznie na-, tutaj go polecam, moi drodzy, ponieważ jest cel, jest cel dwadzieścia ka wbić i nie wiem, czy mi się to kiedykolwiek uda, ale będę, em, będę na pewno się starać. A my tutaj cały czas zmierzamy gdzieś. Nie mam pojęcia gdzie, spodziewam się, że może tam, do tego rozwalonego ogrodzenia. Czekajcie, o rybo, ja cię bardzo proszę. Rybo, my jesteśmy drużyną, rybo. Czekajcie, może tutaj, może... Nie, tutaj się chyba kończy. Na pewno nie tutaj, bo tutaj, zobaczcie, od razu się kończy ta woda. Tam się też kończy ta woda? Chyba tak, chyba tak. To na pewno nie jest konkretnie może ta droga. Ale gdybym wpadła tutaj... A, tutaj jest jeszcze za, za mało wody. Muszę, wiecie co, muszę znaleźć jakieś konkretne przejście, którym uda nam się dojść do tej rybo, do tej rozwalonej furtki. I tutaj jest właśnie taki mini labirynt, więc ja wam tym nie będę, was tym nie będę zanudzać. Sama sobie to przejdę i już spotkamy się przy wyjściu. Wiecie co? Doszłam do tego tutaj rozwalonego ogrodzenia. Martwię się, czy tutaj jest w ogóle jakaś woda albo jakiś zbiornik wody, do którego moglibyśmy... Tak, tutaj coś jest. Do którego moglibyśmy trafić, kiedy wyskoczymy. I siup. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. I rybo. Rybo, ja jeszcze, ja jeszcze nie potrafię to sterować, ale wierzę. Moja droga, naprawdę wierzę w to, że będziemy co odcinek, bo prawdopodobnie jeszcze nie wiem, ile będzie odcinków właśnie z latającej ryby, prawdopodobnie trzy, że e, uda nam się tutaj e, ogarnąć, moja droga, współpracę. Czy mamy tym przelecieć? Dlaczego mi się wydaje, że musimy tym... Dobra. Kurczę, to będzie trudne. Albo widzę, że musimy tutaj to ogarnąć przez tę dziurę, albo po prostu w ten sposób. Ej! Im bardziej jakby czuję sterowanie, im bardziej wiem, e, co mam robić, to tym bardziej naprawdę ta ryba mi się podoba. Wiem, że nie zdradzam rozdymki, nie zdradzam rozdymki, ale tutaj jej sterowanie jest naprawdę, wiecie co, takie, można powiedzieć, nawet relaksujące. Mam nadzieję, że takie pozostanie, a nie nagle w trzecim odcinku będziemy czuć tylko i wyłącznie frustrację. Dobra, super. Genialnie, o to chodzi, o to chodzi. Gdzie teraz mamy się kierować? W tę stronę? Nie, raczej nie. Czyli w, może w tą? Hops. Dobra, cudownie. I czekajcie, tutaj jest właśnie, już widzę, e, jakiś, jakaś może rura, jakiś może spływ, cokolwiek. Czy moglibyśmy się kierować do...
O, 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 miasta! Do miasta! Nie! Nie, ja jeszcze nie ogarnęłam, nacisnęłam trzy razy, kurczę, ten spację! O nie, przepraszam rybo, zaraz to poprawię. Okej, udało się. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego jestem w ogóle w innej lokacji, ja byłam tam, widzicie, tam na górze, ale tutaj był kolejny skok, którego naprawdę również nie mogłam wykonać, naprawdę się z nim męczyłam, więc postanowiłam, że już nie będę wam tyle razy ciąć yy, i jesteśmy już tutaj, ale pamiętacie, jak powiedziałam jakieś parę minut temu, że jejku, ta e, latająca ryba to wspaniały w ogóle, e, że wspaniała ryba to jest najprawdopodobniej moja ulubiona? Nie jest. Nie jest. Zostaje chyba, e, zostaje wierna rozdymce. Dokładnie, może dlatego. Może dlatego właśnie zostaje wierna rozdymce. Uff, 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 dobra, dobra. Jesteśmy, jesteśmy, jeszcze tylko i wyłącznie jeden skok, prawda? Tylko gdzie ja mam ten skok wykonać? Gdzie ja mam się tutaj... Czekajcie, czy ja mam się dobić do tamtej fontanny? Przecież to będzie bardzo trudne do zrobienia. Um, tak patrzę, może jeszcze to są jakieś zbiorniki wodne po drodze? Nie, oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że po co? Po co byłoby zro- zrobić kolejne zbiorniki wodne? Nasza najwyżej yy, wyryba po prostu się udusi. Tak jak teraz. Nie, nie udusisz się. Nie udusisz się, ponieważ jeszcze jesteś w wodzie. Poczekaj, hop, hop. Jejku, ale to będzie trudne, bo tutaj jest tak mało wody. Trudno się odbić, moi drodzy, w ogóle od tego. Dobra, hop. I lecimy, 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 lecimy do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Nie w tą stronę, chociaż dobrze ci szło, dobrze ci szło. Może słuchajcie, tutaj możemy, w-, musimy wlecieć w tą jakby, um, w tą jakby, nie wiem, to jest oczko wodne, czy cokolwiek to było. Dobra, dobra, proszę, nie wywal się teraz, nie wywal się teraz, leć dalej, leć dalej, moja rybo, tak, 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 udało się, w końcu się udało, moi drodzy, to jest, to są po prostu łzy szczęścia, naprawdę, bo ja już mam, no zobaczcie, zobaczcie, co, co tu się dzieje, naprawdę. Ja wiem, że muszę się odbić, ale jak jest mało wody, to jest mi się trudno odbić, tym bardziej jak jest mało wody, to jest mi trudno szybować. Dokładnie takie rzeczy się dzieją. Tam widzę w ogóle, że jest zbiornik wodny, któremu, e, do którego będzie nam łatwiej chyba dolecieć. I tu jest może trochę głębiej, więc to też może być siup! I idealnie, dobra, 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 rybo. Rybo, to nie jest ta gra, to nie jest ta gra, że walimy sobie głową o y, podłogę czy o ziemię, tylko lecimy, skarbie, wzbijamy się w powietrze. Lecimy, moja droga, lecimy. Tak, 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 o tam cudownie, skarbie, jaka dobra ryba, jaka grzeczna ryba. Jej, mamy to, mamy to, mamy to, moi drodzy, mamy to, cudownie. Wiecie co, dla was ja nie wiem, ile ten odcinek trwa. Może jeżeli trwa cztery minuty, tak może być. Dla mnie on trwa pół godziny.
Serio, ponieważ tak się z tym męczyłam. Naprawdę tutaj te mechaniki e, pewnie są bardzo łatwe do ogarnięcia, jeżeli w ogóle ogarniesz, jak ta ryba chce... A, po co ja to w ogóle szłam? A, bo tak, muszę to przelecieć, dobrze tutaj szłam. Bo ta ryba chce sobie latać, gdzie y, ona by chciała, żeby... Czekaj, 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 nie umieraj jeszcze. Nie umieraj jeszcze, mamy tutaj wodę. Dobra, dobra. Elegancko. Elegancko. Uuu, jak się udało. Cudownie, tylko teraz nie mam pojęcia, gdzie ja mogłabym um, się, wiecie, dalej, e, dalej przenieść. Czy to jest gdzieś tutaj, ponieważ wszędzie są kraty. Czyli może tutaj w ogóle nie powinnam wchodzić. Ha, zobaczmy sobie to. A, a, nie da rady. Może ja prawdopodobnie na pewno, ale ja na pewno muszę coś otworzyć e, z tym mostem, tylko gdzie byłaby jakaś wajcha albo... Um, no nie wiem, jak, cokolwiek, co mogłoby pozwolić nam na otwarcie tego mostu. Wiecie co, też również martwię się, że tutaj my jesteśmy na razie w ogóle niepotrzebnie, bo może, ale to tylko może, może to jest moja teoria, e, powinniśmy zrobić coś tam, jakby wiecie, w tamtym zbiorniku, w tamtej wodzie i dopiero tutaj się przenieść. Nie mówcie, że ja może muszę wyskoczyć, bo to by było ciężkie, e, ale możemy spróbować. No nie, no raczej chyba nie, chyba żebyśmy naprawdę wyskoczyli mega, mega, mega wysoko. Wiecie co, wróciłam właśnie od tamtej wody i ja tu widzę rurę. Czy to jest rura, która pozwoli nam przejść dalej? Czy naprawdę... Czy naprawdę ja tam przeskoczyłam całkowicie bez powodu i całkowicie w ogóle um, bez żadnego zastosowania? Prawdopodobnie, prawdopodobnie tak mogło być, moi drodzy. A tutaj mamy jeszcze więcej... Wow! Jeszcze więcej fe- będzie festiwalu faili, ponieważ muszę... Rybo, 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 nie. Rybo! Rybo! Czekaj, rybo, damy radę! Damy radę, no kto nie da rady, jak my nie damy rady? Rybo, rybo, zobaczcie, jest woda. Rybo, rybo, patrz, patrz, patrz! Jaka cudowna rybcia, jaka wspaniała rybcia! Jej, udało się! Cudownie, słuchajcie, um, nie wiem dlaczego, ale możemy sobie wrócić znowu tą rurą i znowu spróbować powtórzyć to, co nam się nie udało, ale chociaż tym razem nie umarłam, więc e, gratulacje dla mnie. Nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie, ale to mi się chociaż udało. Czekajcie, i teraz spróbujemy jeszcze raz to zrobić. Ale... Rybo, ja cię bardzo proszę, ty musisz ładnie wyskoczyć. Wspaniała rybcia, do góry, hops! Ry- rybcio. Do góry, hop!
No nie w tę stronę, ale rozumiem, że na pewno tutaj em, miałaś dobre intencje. Dobra, mamy checkpoint, cudownie, tylko że ja teraz pojęcia nie mam gdzie... Mam pojęcie. Wiem doskonale, gdzie mam się tutaj udać. Ja doskonale zdaję sobie z tego sprawę. No może nie w ten sposób. Dobra, rozwijamy skrzydełka i, przepraszam, płetwy i lecimy. Ja nawet nie wiem, gdzie lecę. Prawie. Prawie, moi drodzy, prawie się udało. No prawie się udało, oprócz tego, że walnęliśmy głową w mur. Moi drodzy, jestem tutaj, ale zajęło to mnóstwo, ale to mnóstwo czasu. Naprawdę bardzo, bardzo długo. Dlatego też nie macie kamerki, ponieważ ja wyglądałam e, na najbardziej skupioną w moim życiu. I nie chcę wam tego pokazać, bo nawet nie komentowałam. Wyglądałam sobie tak. Ale na szczęście się udało, jesteśmy na kolejnej platformie. Tutaj musimy przejść znowu na kolejną. I idealnie, żeby tylko nie bąknąć się, żeby nie bąknąć się, żeby nie bąknąć się. I się bąknęliśmy, ale e, na pewno uda mi się to zrobić za kolejnym razem. Jestem tutaj naprawdę em, o tym przekonana. Proszę bardzo, jeden raz. To nie wygląda na tak strasznie trudne, ja wiem, ale na, jest to chyba najtrudniejsza gra, w którą ja kiedykolwiek grałam. A grałam w Dark Souls, okej? Po prostu ta gra jest straszniejsza jak Dark Souls. To usłyszeliście na, na tym kanale. Dobrze, mamy to, mamy kolejny checkpoint. Gdzie mam się teraz udać? Niestety um, nie widzę jakby przejścia. Jedyne, gdzie cokolwiek tutaj jest dla mnie widoczne, to tamta woda. Zobaczcie, na tamtej um, platformie. Ale jak niby miałabym tam się dostać? Może tutaj gdzieś? Czy tam jest woda? Ale to jest chyba wyżej od nas, więc tam nie dolecimy. No to dobra, spróbujmy zrobić coś takiego tutaj. Um, hop i hop. Dobra, do góry, do góry, do góry. Do góry, rybo, do góry, do góry, do góry. Wiem, już ci, już ci się nie chce, już ci tutaj ten, energia um, cała się wyczerpała, ale damy radę to zrobić. Damy radę zakończyć ten level. Wierzę w ciebie, moja droga, wierzę również w siebie. I może... O, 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 idealnie jeszcze bardziej do góry. I nie doleciałaś. Udało się, udało się, tak, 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 tutaj, tutaj mieliśmy dojść, dokładnie tutaj. Tylko teraz, przepraszam bardzo, gdzie jest e, kolejna woda? Tutaj? Ale jak my tak wyskoczymy do góry? Czy to się w ogóle nam uda? Ajajaj, zobaczymy, dobra, dobra, dobra.
Hop i hop. Tak, tak, nie, tak, nie! Widzieliście to! Widzieliście to! Dramat! Dobra, ale tym razem się uda, tym razem się uda, dokładnie, udało się, idealnie. Czy my mamy trafić tam? Czy my mamy trafić tam, na to lodowisko czy cokolwiek? No dobrze, w takim razie, jeżeli chcemy, żeby nas sprzedali w mrożonkach w Biedronce, no to w takim razie dobrze, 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 dobrze. Lecimy, lecimy, moi drodzy. Nawet nie wiem, jak się za to zabrać. Czy powinnam y, płynąć w dół, czy powinnam płynąć w górę? Spróbujmy coś takiego. Dobra, już tutaj jesteś już prawie, już prawie, już prawie, już prawie. Hop. O, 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 o. E, gdzie mamy się? Dobra, tam jest checkpoint, tam się mamy kierować. Tylko słuchajcie, tutaj są e, ryby, które śmierdzą i to chyba nie działa na nas zbyt dobrze. Czy my mamy jakiś czas? Z tego co widzę na razie jeszcze nie umieram, ale to jest zbyt przerażające. Co to są w ogóle za traumatyczne przeżycia dla ryby? Dlaczego ona musi tutaj ten... patrzeć się na swoich e, przyjaciół, którzy... którym się nie udało tak jak jej. Co to miało być? Słuchajcie! Wytyfy! Dobra, my tutaj spróbujemy w ten sposób pójść. Jeżeli... Aha, czyli mamy scenę z tym, z klubem znowu. Mamy tutaj ludzi, którzy chodzą, mamy na nich bardzo uważać, ponieważ nas mogą wywalić. Dobra. E, czy tędy bym mogła przejść? Nie, raczej muszę pójść pewnie główną drogą. Czyli jakoś tędy. Dobra, dobra, dobra. Tutaj koleś idzie, koleś idzie, koleś idzie. O, na szczęście nas ominął, na szczęście nas ominął. Mamy szczęście, moi drodzy, mamy szczęście. Cieszę się niezmiernie. Tutaj jest pani, ale nie wiem, który mamy tędy prawdopodobnie przejść. Dobra, tędy, tędy, tędy. Cudownie, cudownie, cudownie. Powiem wam szczerze, w porównaniu z tą latającą rybą, tutaj kubeł na mop jest czterysta razy lepszym. czterysta razy lepszym. O, o. Um, jakby, no, tutaj pojazdem, y, którym możemy się poruszać. Dobra, dobra, czy ja tam widzę, czy ja tam widzę, czy ja tam widzę checkpoint? Widziałam checkpoint. Okej, teraz prawdopodobnie musimy jakoś, e, moi drodzy, stąd wyskoczyć. Oby się udało, żeby to nie był jakiś fail. O, dobra, tutaj widzę już jak. Hop, nie, może nie w ten sposób, ale... Czekajcie, ja się spróbuję tak rozpędzić. Tutaj szybciutko. E, rybo, dasz sobie radę, rybo. Nie, nie dasz sobie rady, rybo. Ale mamy checkpoint, moi drodzy, więc to jest najważniejsze. A gdyby tak po prostu się wywalić? Gdyby tak po prostu w to wjechać? No i to o to chodziło, nie musieliśmy tutaj żadnych robić wielkich skoków. Czy... Czy, czy wy widzicie to, co ja? Czy mamy się tam dostać? W tamtą, w tamtą dziurę? No dobrze. No dobrze, będziemy próbować.
Dobra. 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 Nie, nie, widzę, że się, że się pomknęłam, ale, ale dobra, dobra, damy sobie radę. Hops, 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 lecisz, lecisz! Tak! Tak, moi drodzy, ja wiem. Ja mam sto trzydzieści sześć respawnów. Nie widzieliście tego, nie widzieliście tego. Mamy jedną gwiazdkę, powiedziałam wam, ja mogę mieć respawnów tysiąc, ale nie chcę przerzucać na kolejny checkpoint. Nie chcę oszukiwać, dopóki naprawdę będę wiedziała, że nie mogę tego zrobić. No i co, przepraszam was, jeżeli ten odcinek jest mega, mega krótki. Naprawdę się starałam, nagrywam go e, godzinę i, e, i co? Do kolejnego. W kolejnym może pójdzie mi o wiele, wiele lepiej. Trzymajcie za mnie kciuki. Ja się żegnam, do kolejnego zobaczenia. Cześć!